Moi drodzy, Skibidi Przyjaciel, Skibidi Toilet Friend ma naprawdę bardzo dużo nowych odcinków. Przegapiliśmy je wszystkie, więc trzeba je obejrzeć. Nie ma to tamto, bez dwóch zdań, słuchajcie. Jak pamiętacie, porwana została matka, mama przy tego przyjaciela, mamuśka, mamusia. Także musimy tutaj jakoś pomóc tym wszystkim. Tutaj patrzcie, jest jego dziadek, to jest chyba dziadek, słuchajcie. I zobaczymy. Oj... Co? Father is... A, ojciec z, z, zginął, dziadku. Okej, tak mu tam powiedział. Okej, sprawdźmy co dalej. Jesus Christ, co tu się dzieje? Co to za maszyna? Co tu się dzieje, słuchajcie? Jaki arsenał? Ej, to jest y, policyjna ten. Policyjny ten. Y, toilet, toaleta policyjna. Będzie upgrade, słuchajcie, patrzcie. Ulepszą go. Nieźle. No tutaj to urządzenie nie działa, tak? Oni się przy, do innego wymiaru jakby teleportowali, przenieśli. Z tego co widać. O, Jesus Christ, patrzcie jaką ten masz ten. Oj! Nowa, nowa, nowe wdzianko. Gdzie oni idą? Chyba teraz nowe, nowe podboje będą, słuchajcie. sześćdziesiąty pierwszy odcinek to był. No, zacnie to wygląda. Okej, no to oni się tu już przenieśli. Mamy sześćdziesiąty drugi, słuchajcie. Co jest? Ale to... Ej, tu jest chyba wszystko już e, ten. Tu jest wszystko dobrze. Patrzcie, ten ci tu, ten tu ma w ogóle sprzęt, jaki uśmiech. Ja bym też się tak uśmiechał, jakbym miał taką furę Lamborghini normalnie za milion złotych. <laughs> Co to jest? Ci są, to jest chyba już prawidłowy świat, zobaczcie. Tu już walczą normalnie, tylko trochę za głośno to jest. Czyli tu jest... Co on mu robi? Boże święty. Tu jest wszystko normalnie się dzieje. Lol, czemu G-Man tak wygląda? Ej, to jest G-Man od tego, Virlensa. Ojej, tutaj się po... wszystkie światy łączą teraz. Od Dom Studio Multiverse, od tego, od Virlens, Verlensa. Potrójny Tytan.
Tak, Vermens Universe, zobaczcie. O Jesus, co się stało? To nie nasza ziemia. Sorry, przepraszam. No dobra, sześćdziesiąty trzeci teraz. Co tu się dzieje? Oh my god, ale to ten potrójny tytan raczej wygra. Ten G-Man tak dziwnie wygląda, słuchajcie. No niemożliwe, no właśnie, G-Man jest za słaby na potrójnego ty Tri Titana, Titana. Łapka w górę, nieźle. Aha, bo to jest Skibidi Toilet, on go widzi, o o. Nie, nie do nas, nie strzelaj do nas. No i trzeba uciekać teraz. No to ładnie. Ło, chyba to... Okej. Okej, sześćdziesiąty czwarty teraz. Jesus Christ, tu się naprawdę takie rzeczy dzieją, słuchajcie. Ale przed, przeżyli nasi przyjaciele. Oho. O matko. Boże, te, te, te dźwięki tu są takie dziwne, że nie wiem. Ci są zainfekowani. Ewidentnie. Wow. No to niezłą ma umiejętność ten gość. <laughs> Co jest? Co to jest? O mój Boże. Widzicie to? Co to ma być? O, o. Z deszczu pod rynnę. A, on tego zniszczył. No to tyle dobrze. Ale do nas nie strzelaj, no. sześćdziesiąty piąty odcinek. Słuchajcie, to jest tak... Tytan niszczyciel. Jest, niszczyciel tytanów. Patrzcie, i nasz człowiek telefon. Naukowiec. Jest dobrze. Jest dobrze, moi drodzy. Tu musimy uciekać niestety.
Okej, ci się tu będą bić, słuchajcie, patrzcie. Ale dost... Ciekawe, kto wygra. Dawaj, niszczycielu tytanów, dawaj, dawaj. Oj, oni są za mocni. No i to jest walka naprawdę waga ciężka, taka hiper ciężka. A to chyba na niego nie działa, nie? A ty nawzajem się na telewizory. O kurka, to jest nie, niebywałe, słuchajcie. Ale go tu zniszczył. Oho, tytan kamera jeszcze. No to ładnie. No i mamy, słuchajcie, kolejny. Tytan kamera się tu pojawił. Czy on jest zainfekowany? No ten potrójny tytan nie ma szans z tym niszczycielem. Ten ty tytan kamera też chyba. No, o, co tu się dzieje? Co to za walki tu się uskuteczniają, słuchajcie. Przecież tu się dzieją takie cuda, że ja nie wiem. <laughs> Nie wierzę. A my tu jeszcze gramy sobie przy okazji. Ten uciekł. A co, oni są razem? No to ładnie. No dobrze, mamy sześćdziesiąty siódmy, słuchajcie. A ci, oni tu są zainfekowani. Oho. Co on robi? O nie, chyba będzie zainfekowany. Ten uciekł. A tego zainfekowali. Ajajaj. Co to za G-Man tu jest? Jasny gwint. Słuchajcie, za głośno to chyba. Tak mi się wydaje. Co to za kameraman? Jakiś zły. Ojoj, oj, to mi się nie podoba. No to są teraz razem. No to grubo, słuchajcie. Ale raczej nie mają szans z nimi. Potrójny tytan i tytan, niszczyciel tytanów starożytny. A jedziesz, nie mają szans. Uciekają chyba. Tak, uciekają. No co za goście, uciekli. Okej, sześćdziesiąty ósmy odcinek.
Ci tutaj, to są już tacy norma... Jaka bomba. Słuchajcie, co za bomby tu zrzucają. Ostrzeżenie. Tytan został zainfekowany. Nitrix kamera jest podejrzany. Jakiś Nitrix. Co to jest Nitrix? Co to jest za... Co to jest za... za skibidi... Jezu, tu się takie rzeczy dzieją, że ja nie wiem. Masakra. sześćdziesiąty dziewiąty, słuchajcie, odcinek. Ten tu z Uzika strzela. Nie no, tych odcinków wychodzi strasznie dużo, nie? Przyjaciół. O, Jesus Christ, ten tu jeszcze... Jakie wybuchy, słuchajcie, szaleństwo normalnie. A tytan, kamera i ten płacze. Zainfekowany. Patrzcie, o, to jest nawiązanie do tego berserka od Booma. Co on tu ma? Jasne gwint. Oh my god, ta seria jest jakaś dziwna, naprawdę. Patrzcie, tytani tu. Potrójny tytan. Jezu, ile się na niego rzuciło tych skibidi toilet. Ten mu pomógł. Dobra, no nie jest źle. Dostał pomoc, ta, ta, także jest całkiem spoko. Odcinek siedemdziesiąty, słuchajcie, to widzicie. Nieźle. Mamy tego tytana zainfekowanego. To wszystkie te multi-światy się tu połączyły. Jeszcze brakuje nam od Doom Studio tych zegarów. Jest i G-Man. Ten ma jaką czapeczkę teraz. <laughs> Kciuk w dół? No na pewno nie wygrasz. Czy to jakaś pułapka? Aha, tu więcej jest tych. Jeszcze tytan kamera. Ale i tak myślę, że są bez szans.
Ten się tu zrzucił z... O kurka. Nieźle. No i ładnie ich roz, rozwalili, naprawdę. No i mamy siedemdziesiąty pierwszy, słuchajcie. Teraz już dojdzie do walki G-Mana i Tytana z kontra ten na tego, jeden na jeden, na jeden na jeden. Dwa na dwa w sumie. G-Man, co to ma być? Nie zapominaj o właśnie. U, ale G-Man dostaje. O, czyżby mu tego Skibidi Toiletę wzięli? Tak. No to Tytan już nie jest zainfekowany. Teraz, teraz ich jest więcej. No to raczej G-Man nie ma szans, słuchajcie. No to jest ten. To jest ten Nitrix, czy jak mu to tam jest. To co, on już nie jest tym policyjnym? Co tu się dzieje? Okej, siedemdziesiąty drugi teraz, słuchajcie, jesteśmy w bazie. Patrzcie, wcześniej był zwykłym glitchem, a teraz jest policyjnym. A gdzie jest Large? Nie martw się, na pewno uratujemy twoją mamę. Ci tu mają sztamę, widzę. Wszystko jest dobrze. I tu jest baza. Na, naukowiec T V Man, co on robi? Co on robi? A, jakiś portal chyba.
Czy oni wszyscy idą z nimi, czy tylko ci przeszli? Ciekawe, gdzie oni są teraz. O, o, ktoś czas zatrzymał. No to mamy teraz Dom Studio. <laughs> Multiświat. Dom, Dom Universe. I mamy, słuchajcie, siedemdziesiąty trzeci, najnowszy odcinek, jeden z najnowszych. Ci tu zatrzymali czas. Człowiek, ludzie zegary normalnie. Okej, daję zegar zegarki, wtedy będziemy odporni na to zatrzymanie czasu. Z tego co widzę. No, jemu też dali zegarek. Ej, tam ktoś był? No nie, to znaki są po prostu. Oho, T N T podkładają. No nie, nie mówcie, że zginą ci przyjaciele. What?